Caroline, niezwykle miło widzieć Cię na Tańcu z Gwiazdami, na finale Tańca z Gwiazdami. Jakie masz przeczucia, kto dziś wygra?
Ja kibicuję i obstawiam Jeleniewską,
Dlaczego akurat Marysia twoim zdaniem wygra ten program?
bo szczerze mówiąc technicznie najlepiej sobie radzi i też przede wszystkim widać ten progres. W telewizji najważniejsze dla widza pokazać progres oraz taką naturalność, a ona ma te wszystkie cechy w sobie.
A co sądzisz o Agnieszce i Filipie, bo oni też są brani pod uwagę do zwycięstwa?
Ogólnie wszystkie pary są w porządku, także szczerze mówiąc często jest tak, że sprawa może się zupełnie zmienić i
Widzowie mogą zdecydować inaczej.
Boże, widzowie, już mi się, wiecie, język pląta, za dużo Versace na sobie. <laughs> Nie, ale wracając do tematu, uważam, że Jeleniewska ma ogromne, największe szanse na wygraną, reszta jest w porządku, widzowie zdecydują, a my jesteśmy tutaj po to, żeby wspierać wszystkich.
Caroline, a co ty na to, żeby wystąpić w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami? Bo ogłosili, że będzie. Chciałabyś?
Oczywiście call me. Ja jak najbardziej jestem na tak. Uważam, że najbardziej pasuje do tego programu, zwłaszcza na takim etapie mojego życia, kiedy staram się w ogóle nie być kontrowersyjna. Oczywiście drogie rzeczy i w ogóle ten lifestyle będzie ze mną zawsze, ale nie chcę już rozmawiać na tematy prywatne, nie chcę wypowiadać się negatywnie albo kontrowersyjnie na tematy innych osób, nie chcę już się z nikim kłócić, także uważam, że w takiej mojej classy era, gdzie zmieniłam wygląd, zdjęłam sztuczne rzęsy, zdjęłam sztuczne paznokcie. Oczywiście dzisiaj na evencie mam bujne włosy i mocny makijaż, ale reasumując uważam, że jestem na edycję jesienną idealnym strzałem, ponieważ widać tą zmianę na lepsze, a widz to kocha.
Jesteś dolarsową królową. Czy twoja stawka za odcinek byłaby równie dolarsowa, czy jesteś chętna na to, żeby zatańczyć za umiarkowaną stawkę?
Zdecydowanie ta druga opcja. Uważam, że teraz pieniądze mi są w ogóle niepotrzebne. Uważam, że chciałabym pokazać ludziom talent, który we mnie drzemie. Oczywiście chciałabym to rozwijać z odcinka na odcinek, ponieważ nigdy nie tańczyłam tańca tak profesjonalnie. Oczywiście hobbystycznie zdarzało się breakdance i tak dalej. Jak byłam dzieckiem, tańczyłam balet przez kilka lat, ale wiadomo, kiedy jestem już dorosłą osobą, mało co z tego pamiętam i nie jestem tak rozciągnięta, także myślę, że dałabym szansę dla widza zobaczenie zupełnie nowej mnie.
Czyli rozumiem, że przyszłabyś tu, żeby po prostu przeżyć fajną przygodę, a nie po to, żeby zapełnić swój portfel.
Tak, zdecydowanie tak.
A jak oceniasz swoje szanse na zwycięstwo? Myślisz, że udałoby ci się chwycić za kryształową kulę? Widzowie pozwoliliby ci na to?
Myślę, że do połowy na pewno bym doszła, ponieważ po prostu przyciągam jak magnes ludzi i też po prostu ludzie widzieliby z odcinka na odcinek progres, a co później by się działo, to już po prostu widzowie musieliby zdecydować, czy jestem warta tej kuli, czy nie. Po prostu nie słowa, a taniec by o tym zdecydował, czy widać ten progres, czy nie.
A czy czujesz się, że jesteś lubiana?
Aktualnie tak. Aktualnie właśnie kiedy tutaj przyszłam, to zrobiłam chyba 100 zdjęć z fanami, także jak najbardziej jestem w szoku, że tutaj z nikim za bardzo nie robią sobie zdjęć z influencerów, celebrytów, którzy chodzą, tylko ze mną.
Caroline, w twojej karierze nastąpiła zmiana, nie chcesz być kontrowersyjna, nie chcesz być sztuczną lalą. Co się stało? Dlaczego?
Dostałam depresji w Stanach ostatnio. Nie chcę za bardzo się w to zagłębiać, bo wiadomo, jak to jest, niektórzy się cieszą, jeżeli jest nam trochę gorzej psychicznie, bo to jest tak, że w moim życiu zaczęło wszystko się układać idealnie, pod względem emocjonalnym, pod względem prywatnym, finansowym i tak dalej. Po prostu z dołu jestem w miejscu 10 razy wyżej niż byłam, ale to mnie nauczyło pokory, te doły, żeby nigdy nie brać niczego tak na gwarant i cieszyć się tym, co jest i być bardziej pokornym.
I podczas tego doła dostałaś olśnienia, że chcesz jakiejś zmiany w swoim życiu? Jak to było?
Tak, zdecydowanie z własnej woli chodziłam na terapię i też przepracowałam po prostu wszystko, co zrobiłam w Polsce i też wszystko, co takie dramy, dramy prywatne. Za wiele rzeczy też jest mi wstyd, także chcę po prostu pracować nad sobą jak najwięcej. Oczywiście dalej chcę działać z muzyką, no i myślę, że przede wszystkim po prostu cieszyć się życiem. W Polsce akurat jestem tutaj przejazdem do Cannes, ponieważ pojutrze lecę do Cannes na festiwal. Jak co roku będę miała czerwone dywany, będę miała eventy, amfAR i tak dalej. Także myślę, że prawdziwa kariera jest dla mnie poza Polską. Tutaj jestem przejazdem. No i wiem, że to trochę kontrowersyjnie zabrzmi, ale przyjechałam tutaj przejazdem też odebrać moje nowe Lamborghini Urus, którym tutaj przyjechałam. Także tak jak w moim Rolls Royce jest na Urusie naklejka mojej twarzy i QR code, ale zupełnie nowy look Caroline na aucie. Zero makijażu, taki mega fresh, natural look. Także jak stoi pod Intercontinentalem, to każdy, kto przychodzi, robi sobie zdjęcia.
A co da emocjonalnie ci ta zmiana z kontrowersyjnej na spokojną? Czy to będzie więcej spokoju w twoim życiu?
Zdecydowanie uważam, że żeby mieć więcej kontraktów reklamowych, trzeba ten wizerunek uspokoić i też tak naprawdę to, co chciałam, już uzyskałam. Tak naprawdę nie byłam pierwsza, bo znowu tutaj przytoczę Dodę, ten sam mechanizm, ogromna kontrowersja na początku, żeby się wybić, podpromować, a potem można być prawdziwym artystą.
Więc myślę, że na Polskę to jest moja droga.
A nie boisz się, że ludzie się od ciebie odwrócą, bo nie będziesz dawała im emocji i będziesz dla nich nudna? No bo zaczęłaś z wysokiego C, a teraz schodzisz do A. Czy to nie jest tak, że może ludziom nie będzie chciało się ciebie oglądać, bo nie będziesz dawała im emocji? Jak ty to widzisz?
Właśnie w moim przypadku to jest tak, że mogę stać na wywiadzie i nawet nic nie mówić. Może kiedyś tak zrobię. <laughs> I ludzie i tak będą komentować i lajkować ze względu na to, że po prostu każdy w Polsce ma chęć wyrażenia swojej opinii odnośnie wyglądu.
Zapraszam.
Dla nich często mój styl, który i tak trochę ewaluuje, ale sam w sobie styl, kolory i też dbałość o szczegóły nie mogą obejść obojętnie i tak skomentują.
Powiedziałaś o tym, że za niektóre rzeczy jest ci wstyd. Za co ci jest wstyd?
Za poruszenie ogólnie od początku wątku z partnerem. Uważam, że czy było dobrze, czy było źle, powinnam to zachować dla siebie. Jeżeli chciałam odejść, to powinnam to zrobić w ciszy. Jeżeli chciałam dać kolejną szansę, też powinnam zrobić to w ciszy. Ale szczerze mówiąc, to teraz jakby jest nowy rozdział w moim życiu i cieszę się, że jest lepiej niż było.
A ile czasu trwało przepracowanie tego wstydu?
2 miesiące
To dość długo. I to było przepracowanie w samotności czy z psychoterapeutą?
z psychoterapeutą.
I co psychoterapeuta ci mówił podczas tych sesji? Jak próbował cię ustawić do pionu?
Przede wszystkim pozwolił mi wyrazić siebie. Też oczywiście odpowiednia suplementacja, dużo witamin, bo przez różne niedobory, na przykład magnesu i tak dalej, czujemy takie anxiety, czujemy czasami lęki, w ogóle nie wiadomo skąd, nawet jak wszystko w życiu się układa. Także no trochę mnie to przytłoczyło, w ogóle wszystko. Myślę, że to jest po prostu taki okres dojrzewania.
A wracając do tych rad psychoterapeuty, co ci powiedział? Że zamknij ten rozdział i idź dalej, czy jakie to były słowa?
Po prostu ciesz się życiem. Jakby tu nie ma jednej rady, żebym była szczęśliwa. Uważam, że powinniśmy romantyzować swoje życie, dosłownie śniadanie, spędzanie czasu w domu, dużo spacerów, jak najmniej telefonu. Także przez te 2 miesiące w ogóle nie wstawiałam nic na TikToka. Na Instagrama starałam się tak raz na parę dni. Także myślę, że taka przerwa mi dużo dała.
Powiedziałaś o tym, że będziesz chciała poprawić swój wizerunek i dzięki dobremu wizerunkowi będziesz mogła robić kontrakty reklamowe. Czy ty otwierasz się na współpracę reklamowe w Polsce, bo początkowo byłaś na nie zamknięta?
Ogólnie na całym świecie, w Polsce teraz jestem otwarta, rzeczywiście.
Co się zmieniło? Dlaczego się postanowiłaś otworzyć na te polskie reklamy?
Bo kiedy zrozumiałam, jak bardzo wartościową osobą jestem, że nie dałam się poznać taką nigdy, że miałam na sobie maskę, To po prostu nie chcę tego zmarnować potencjału i zwłaszcza uwielbiam Polskę, kocham Polskę, odwiedzam Polskę co 2 miesiące, nawet na parę dni, tak jak teraz, dlatego po prostu uważam, że jestem takim idealnym produktem na ten rynek.
Mogą powiedzieć, że zmieniła zdanie, bo jej kasy zabrakło. Jak byś odbiła ten przytyk i komentarz?
No nie, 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 no, chciałabym czasami, chciałabym po prostu, bo już czasami mam dosyć, przytłacza mnie to, ale jak jest, to fajnie.
Ale że chciałabyś być trochę biedna, czy jak?
Zdecydowanie.
A dlaczego chciałabyś być biedna?
Bo to jest często tak, że po prostu wkroczyłam świadomie do pewnego lifestyle'u z biedy i muszę się też dopasować do osób, z którymi się otaczam w Stanach i też na co dzień. I tyle niestety.
A dlaczego chciałabyś być biedna? Przytłacza cię bogactwo?
Psychicznie.
A jak wygląda to przytłoczenie, że co konkretnie? Bo my nie wszyscy jesteśmy w stanie to zrozumieć, bo nie jesteśmy bogaci, więc jakbyś mogła trochę to rozwinąć.
O Jezu. Właśnie dużo ludzi myśli, że bogaci ludzie są szczęśliwi, ale to nie jest prawda. Bogaci ludzie mają bardzo dużo problemów i żyją w ciągłym napięciu i to jest ogromny też stres i presja. No i też przede wszystkim w moim przypadku delikatny by był hejt. Delikatny. <laughs> Ale tak na przykład patrząc na Justina Biebera w Stanach, facet ma wszystko, karierę, jest idolem, nie tylko nastolatek teraz, ma piękną żonę, dziecko i tak naprawdę mógłby być najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, któremu nic nie brakuje, i rodzina, i pieniądze, i wszystko. A tak naprawdę jest najnieszczęśliwszym, z największą depresją człowiekiem, który popadł w używki.
Kupiłaś sobie nowy samochód, jaka to marka?
Lamborghini.
I to jest Lamborghini w leasingu czy za swoje?
Nie, nie, można po tablicach rejestracyjnych zobaczyć, że nie jest to leasing i jest kupiony za cash.
No to ile takie Lamborghini kosztuje? Bo można byłoby to wygooglować, ale może ty byś nam ułatwiła sprawę, żebyśmy nie musieli siedzieć w sieci. Ile zapłaciłaś?
Akurat nie ja płaciłam i to był prezent i nawet nie patrzyłam ceny.
A mniej więcej po ile takie samochody chodzą? Bo ty się orientujesz w tych luksusowych rzeczach, jakieś takie widełki.
No na pewno nie mniej niż milion, milion dwa and up. <laughs>
A z jakiej okazji ten prezent?
Bez okazji. Bo po prostu, tak jak dzisiaj na Instastory napisałam, że zaskoczono mnie, ale też myśląc logicznie, jestem tak naprawdę bardzo często w Polsce i nie mam czym się poruszać. Używam taksówek hotelowych albo muszę zatrudniać jakiegokolwiek kierowcę z w miarę okej autem. Więc uważam, że taki pomysł posiadania swojego auta w moim stylu, który pasuje do mnie pod względem prestiżu, koloru, jest na nim moja twarz, przyciąga uwagę, daje mi dodatkowy fame i też przede wszystkim widzę radość dzieciaków, które podbiegają i mogą sobie, jak mnie zobaczą, zrobić zdjęcie przy aucie i też mogą się cieszyć, że mają zdjęcie z dolarsowym autem.
A od kogo ten prezent? Bo tego nie doprecyzowaliśmy. Od Jacka?
Nie powiem, jakiego Jacka, help me. Nie rozmawiam na tematy prywatne. Tak, to był błąd, że niestety zrobiłam karierę na jakimś Jacku.
A to nie jesteście już razem, że tak ci smutno?
Jesteśmy razem. I tyle. <laughs>
Okej, czyli po prostu prezent od kogoś.
Od kogoś.
To kończąc naszą rozmowę, Caroline, teraz jest sezon wesel. Ile twoim zdaniem powinno się włożyć, ile wypada włożyć do koperty na ślub, wesele koleżanki, przyjaciółki?
To ty zapytałeś Wojtka Gole ostatnio?
Tak, i on powiedział, że 10 i co ty na to?
A, 10 tysięcy, tak. Widziałam, widziałam, oglądam twoje wywiady. Myślę, bo on powiedział, że to jest dla jego przyjaciela, więc jeżeli to jest przyjaciel, czyli bliska osoba jak rodzina, no to jeżeli ma zasoby, to super. Więc dla przyjaciela 10 tysięcy jak najbardziej, ale dla osoby takiej po prostu znajomy to myślę, że 5 tysięcy.
To w dalszym ciągu jest dużo. A co sądzisz o takiej średniej, czyli od 500 do 1000 złotych? Czy twoim zdaniem to trochę za mało i można byłoby się postarać i trochę więcej włożyć do tej koperty?
To jest 1000 na rodzinę, która...
Na parę, na parę, no na parę, na dwie osoby, czyli jeżeli mamy 1000, to po 500 od osoby.
I ślub jest rodziny takiej typowej medium.
Tak.
Chociaż 750 na osobę.
Czyli 1000 to za mało, 750 od takiej klasy średniej byłoby ok.
Tak, zdecydowanie, bo uważam, że pomimo tego, że para młoda zaprasza na swój ślub, to jednak koszty są ogromne w dzisiejszej jakby ekonomii, jak inflacji. Ceny wzrosły na całym świecie, przede wszystkim też w Polsce, co widać po produktach spożywczych, po właśnie usługach. Także myślę, że te 750.
A co sądzisz o pustych kopertach, jak ktoś przychodzi i daje pustą kopertę, bo takie historie mają miejsce w naszym kraju.
Nie, to out, jakby łatwo zobaczyć i tak naprawdę potem rodzinie jest przykro, że nawet nie włożyli symbolicznego grosika.
A ty jak byś zareagowała, jakbyś na swoim ślubie znalazła pustą kopertę? Zrobiłabyś śledztwo i dotarła do tej osoby i z nią porozmawiała?
Tak, zdecydowanie tak, nie rozmawiałabym, po prostu bym zablokowała, dlatego już właśnie wyprzedzając ten fakt, że takie rzeczy się dzieją, już dawno temu postanowiłam, że na moim weselu nie będzie wesela.
I co byś jej powiedziała?
<laughs>
<laughs> Czyli że co, tylko będzie ceremonia i po ceremonii do widzenia?
Ceremonii właśnie jak najmniej osób, na przykład dwie, gdzieś na końcu świata na prywatnej wyspie. Nie wstawianie tego do internetu, może po prostu jeden post bez twarzy z rękoma razem, informacja, we just married, czy coś takiego i tyle po prostu.
No dobrze, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, Caroline, jak zawsze miło z tobą pogawędzić.
Dzięki.
Wpadaj częściej.
A może odwiedzę za miesiąc, zobaczymy po Cannes.
Zapraszamy, dziękuję bardzo.